Rękodzieło, ozdoby świąteczne, pyszne wypieki i wędliny w sam raz na świąteczny stół. To i wiele innych atrakcji można było znaleźć na pierwszym chorzowskim jarmarku wiosennym. W programie znalazły się również spektakle, koncerty, warsztaty, pokazy kulinarne oraz występy młodych chorzowskich artystów.
Po doświadczeniach związanych z jarmarkiem bożonarodzeniowym widzimy, że mieszkańcy bardzo chętnie uczestniczą w tego typu wydarzeniach, szczególnie przed świętami, kiedy to jest taki okres, gdy staramy się troszeczkę zwolnić, gdy już szukamy fajnych rzeczy do domów, żeby te święta były przyjemne w rodzinnej atmosferze. I dlatego też zaprosiliśmy takich wystawców, którzy proponują unikalne rękodzieło, bardzo dobre wyroby spożywcze. Myślę, że są też artyści, którzy szyją specjalnie dla dzieci, więc jest bardzo dużo tych takich atrakcyjnych i dla każdej grupy wiekowej rzeczy, które można sobie kupić, ale przede wszystkim pełny program artystyczny na scenie. Od 12 do 19 zawsze coś na scenie się dzieje. Mamy konkursy z cennymi nagrodami.
Na naszych warsztatach robimy baranki wielkanocne, robimy zajączki wielkanocne, koszyczki wielkanocne i przede wszystkim dobrze się bawimy.
Bawiliśmy się z dzieciakami, animowaliśmy, próbowaliśmy im pokazać, jak wyglądają artystyczne warsztaty, jak nie przygotowując się do spektaklu można pokazać teatr.
Korzystamy tam z klubu Malucha tutaj właśnie na ulicy Wolności w Chorzowie. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Pani Gabrysia jest super i ma super podejście do dzieci. A teatr jest tak prowadzony, że dialogi są praktycznie takie, że można też traktować to nieraz jak kabaret.
Bardzo nam się podoba i wycinanki nam się podobają, i ozdoby świąteczne. No i w ogóle jest ciekawa atmosfera.
Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co
Ja zawsze tak, ja lubię między ludzi zagarniać ich tam, pośpiewać z nimi, pogadać sobie. Dla mnie to już jest któraś z kolei impreza w Chorzowie i ja jest w ogóle zaskoczona. Tu jest tyle miejsc, tyle domów kultury, jest teatr i wszędzie jest pełno ludzi. Jest po prostu naprawdę, naprawdę tym szczerze zaskoczona i bardzo lubię występować w Chorzowie.
Wyciągnąć z namiotu i jeszcze ewentualnie przyciągnąć możliwych przechodniów po to, żebyście przez chwilę mogli posłuchać uduchowionej muzyki.
Usłyszymy same hity, muzykę wiedeńską zgodnie z tym, co przed nami, karuzela wiedeńska. Mamy nadzieję, że będzie super, bo wciąż jest super.
A jeśli chodzi o nasze sprawy związane z
Postaramy się, żeby super było do końca dzisiejszego dnia.